Witam Was, docent PolskieMinibrowary.pl. No dawno nie miałem okazji próbować piw Dzikiego Wschodu, więc fajnie, że chłopaki postanowili wysłać paczuchę z piwami. Nie dotarłem na WFP do Dzikiego Wschodu niestety, trzecie piętro. Zawsze ciężko tam dotrzeć. Ale okej, okazało się, że miałem na liście to piwo, które było uwarzone specjalnie na dziesięciolecie WFP, Syreni Śpiew Micro Hazy Polish IPA z chmielami lubelski, Zula oraz eksperymentalnym ZU12. I właśnie, nie dotarłem na trzecie piętro, a teraz się okazuje, że chłopaki piszą, że to piwo było tylko jeden dzień i po jednym dniu zostało odłączone, więc intrygująca sytuacja. <laughs> Zdecydowali się puścić piwo, a po czym stwierdzili, że jednak nie było gotowe. Więc teraz mam okazję wersję butelkową spróbować. ZU12 chyba nie miałem okazji próbować tego chmielu. Parametry 10 Ballinga, 4 alko, więc taka mikro z tych silniejszych. 4% to już jest rzeczywiście ta no, zdecydowanie górna granica na mikro. Według mnie to w ogóle powinno mieć poniżej 3, ale jak już jest te 3 w polskich warunkach, to niech będzie, ale 4 to już naprawdę jest dużo, więc może bardziej Session IPA? No zobaczymy. Zobaczymy, czy goryczka jakakolwiek będzie. Rzadko zwracam uwagę na kapsel, ale szczerze mówiąc, w ogóle butelka ostatnio to jest rzadki widok. Jak już jest, no to zazwyczaj z czarnym kapslem, a tutaj proszę, taki fajny kapselek. Nie, nie stanę się kapslarzem, spokojna głowa, ale zawsze taki akcent cieszy. Dobra. Zresztą już pełno brandowanie i t-shirt wygrzebałem z czeluści szafy i szkło się okazało, że w odpowiedniej wielkości 0,3 z Dzikiego Wschodu mam, więc wszystko gra. No rzeczywiście mocno hazy, złoty, jasno złoty kolor, zdecydowanie hazy. Szkło czyszczone, ale zawsze warto jeszcze postukać. Tak to wygląda. Już dociera do mnie cytrusowy aromat. Tak, zdecydowanie cytrus, ale też takie klimaty charakterystyczne dla tych polskich odmian chmielu. Ja je zawsze określam jako białe owoce, ale takie polskie, czyli mamy biały agrest, trochę mirabelki. Ja to lubię. To mi przypomina te klimaty działkowe.
No i już się domyślam, co tam mogło pójść nie tak, ponieważ trochę siarki jest. Więc możliwe, że ono było wyraziście siarkowe. Dajcie znać, kto pił Syreni Śpiew na WFP. Dobra, zdróweczko Dzikiego Wschodu oczywiście i wasze, że oglądacie. No, jest goryczka. Konkret, tutaj nie ma miękkiej gry. IPA w Dzikim Wschodzie to nie tylko nazwa. No, goryczka taka solidna i też podejrzewam, solidna i na końcu języka delikatnie, delikatnie gryząca, więc podejrzewam, że oprócz siarki w aromacie mógł być jeszcze hopburn na języku, więc to piwo już troszeczkę, znaczy troszeczkę, no <laughs> jeszcze jakieś tam ślady takiego nieułożenia ma, ale generalnie jest spokojnie wypijalne i każdemu miłośnikowi IP nie tylko z nazwy, ale rzeczywiście z solidną goryczką, a jednocześnie lekkich procentowo, spokojnie Syreni Śpiew można zarekomendować. A za chwilę przechodzę do puszek. Przechodzimy do puszek, które, jak chłopaki piszą, są dostępne obecnie w Lidlu i wyłącznie na wyłączność Lidla zostały uważone. Zaczynamy od Wetu. To jest bardzo ciekawe, ponieważ parametry identyczne, 10 Ballinga, 4 Alko, ale piwo już nie nazywa się Micro IPA, <laughs> tylko się nazywa Session Oat Hazy IPA, czyli jakoś nie analizowałem wcześniej tej sytuacji. Powiedziałem, że to powinno się nazywać Session, no i <laughs> proszę, postulat został zrealizowany, piwo o tych samych parametrach jest jako Session, a nie jako Micro IPA. Tym razem z polskich odmian Amora Preta i Zibi, plus w bonusie Simcoe amerykańskie, więc ciekawi mnie, niech chłopaki odpowiedzą, jeżeli mogą, po co ten Simcoe się tutaj przypałętał, czy nie można już było tylko i wyłącznie trzymać się Polish Hops? No ale zobaczymy, czy on zbudował tą goryczkę, jak to będzie wyglądać w aromacie i smaku. No, piwo ciemniejsze od poprzedniego, od Syreniego Śpiewu. Też je muszę trochę strząsnąć. Złoto już ciemniejsze, bardzo ładna piana, obfita, biała. Aromatu jeszcze nie czuję.
No zaskoczenie, kurczę, ta Amora Preta. Ostatnio piłem Micro IPA Magic Roada. Pozdrowienia. Bardzo przyjemne, ta Amora Preta bardzo fajnie tam zagrała, również aromatycznie. Natomiast tutaj ten aromat nie jest jakoś mocny. Szkoda, bardzo, bardzo delikatny, więc spodziewałem się po aromacie więcej. A jak w smaku? Zdróweczko. Mniejsza goryczka niż Micro IPA, co ciekawe. No to jest takie piwo rzeczywiście, kurczę, lidlowe. No takie... Oczekiwałbym czegoś więcej. Goryczka już się pojawiła, jest. Czuję ją na podniebieniu. Jest... No właśnie, czy nie jest taka znowu trochę granulatowa? Na pewno plusem tego piwa jest to, że ono jest wytrawne, ma tą goryczkę i jest lekkie. Natomiast no spodziewałbym się, kurczę, no skoro IPA, no to ten aromat powinien działać. No przecież wiemy, że polskie chmiele ten aromat mają, chociażby jak Syreni Śpiew. Ten motyw cytrusa i polskich białych owoców był ewidentny. Tutaj mi tego zabrakło. No może to Simcoe zepsuło. <laughs> Chociaż śmiech, bo wiadomo, że Simcoe bardzo przyjemny chmiel. Tak więc fajne, ale spodziewałem się jednak czegoś więcej. No i ostatnie piwo za moment. No i jako ostatnie piwo Duta, już trochę mocniejsze, 13 BLG, 5,5 alko. Hoppy Calamansi Citrus Gose. Powiem Wam, że już dawno nie piłem piw z dodatkami od, nie wiem, 2-3 lata. Świadomie bojkotuję piwa z dodatkami owocowymi. Warzywa tak. <laughs> To jest cały czas pole eksperymentów. Natomiast te piwa z owocami to się stał taki... Zamiast użyć porządnego chmielu, to dodajmy owoców i tyle. Więc tak, dawno nie piłem, a tutaj mamy, słuchajcie, oprócz tej kalamandrynki w postaci pulpy, kolendrę, sól, no to jako gozę, również trawę cytrynową i zest z cytrusów, więc nie moje klimaty, ale chłopaki piszą, że piwo otrzymało w Korei na konkursie, międzynarodowy konkurs piw Kiba w Korei brąz w kategorii Contemporary Gose, no czyli takie właśnie nowoczesne, podrasowane, z dodatkami.
Barwa i prezencja bardzo elegancka, każdy widzi, jak to wygląda. Mandarynka. Tak, no. <laughs> No nie wiem, no ja nie czuję przyjemności, że mi piwo mandarynką pachnie. Jeżeli to by się udało uzyskać od chmielu, chociaż chmiele takie czysto mandarynkowe raczej są niespotykane. Więc mamy po prostu totalny soczek. Zdróweczko. No, tutaj trochę lepiej, bo jest kwasowość, taka rzeźka na ciepłe dni byłaby dobra, gdyby nie właśnie fakt, że jest to piwo najbardziej alkoholowe z tych spróbowanych, 5,5 w upalny dzień, no to tak niekoniecznie, więc nie wiem, dlaczego to piwo właściwie otworzyłem, <laughs> skoro to nie mój klimat, ale już skoro chłopaki podesłali 3, no to trzeba było zrobić 3. Kwaśne, w aromacie <laughs> jak zupełnie nie piwo. No nie, takie rzeczy to nie mój styl. Mój styl to są lekkie, goryczkowe piwa i one w tej kategorii się mieszczą. No mam trochę niedosyt, szczerze mówiąc, bo po Syrenim śpiewie te resztki albo, znaczy no resztki nieułożenia jeszcze czuć. Może piwo trochę jeszcze powinno poleżakować, tym bardziej, że nie utraci jakiegoś swojego aromatu, skoro to piwo z nikłym aromatem trafiło do Lidla. No to już jest bez zastrzeżeń, tak? Tutaj nie ma żadnych wad, wszystko gra, ale brakuje mu tego czegoś, tego pazura, tego zaskoczenia. Więc ja myślę, że Dziki Wschód ma potencjał na więcej. No przecież znam chłopaków, znam ich piwa. Dziki Wschód od wielu lat na scenie potrafią zrobić naprawdę fajne, dobre piwa, więc ja mam apel, że jednak czekam na poprawę. Czekam na lepsze, bardziej aromatyczne, bardziej zadziorne ipki i w ogóle lekkie piwa. Także tyle z tej degustacji. Może nie było pozytywnie, ale no takie ryzyko wysyłania piw do docenta. Sorry. Tymczasem.